Jak to zapomniała? Alicja czasami też chętnie nie pamiętałaby o mrożonych gotowcach mamy, ale można na dzień, dwa, nie na wakacyjną wieczność. Słuchaj, ja nie wiedziałem jeszcze nikogo tak chudego. Przecież Dorcia nie mogła bardziej schudnąć, bo niby z czego. Alicja znalazła słaby punkt plotki i triumfalnie spojrzała na przyjaciółkę. Też tak myślałam, ale gdy ją zobaczyłam, zrozumiałam, że znalazła jakieś niewidoczne pokłady tłuszczu. Musiała skądś je wytrząsnąć, skoro teraz jej prawie nie ma. Wiesz, Sara zmarniatowała, jak taka stała z tymi torbami bobu. To nawet chciała sama je zanieść. Mogłabym w jednej ręce nieść ten bób, a w drugiej naszą Dorcię i nie dam głowy, co by więcej ważyło, ale że nie mam prawa opuszczać straganu, to tylko stałam i patrzyłam, jak Dorcia odpływa na chudziutkich nóżkach. Starsze Alicja straciła ochotę do kpin. Powiedziała, dlaczego te wakacje przynoszą na koniec same zmartwienia Dorci? Wprowadzanie nie lubię, ale wolę się śmiać z jej głupoty niż choroby. Biedny Borys, westchnęła Sara nieszczerze. Wystroi się na Cugowskiego. Dla dawnej Dorcia. Nowa nie będzie miała siły, żeby z nim zachwycać. Jeśli z Borysem i Dorotą to prawda, przynajmniej nie przekonamy się, czy można na niego liczyć w trudnych chwilach. Chyba trochę przesadzasz. Sara spojrzała na Alicję z wyrzutem. Mówisz o Dorocie? Jakby była ofiarą jakiegoś nieszczęścia, a nie własnej próżności. Anoreksja nie jest tym nieszczęściem. Alicja ze zdumieniem spojrzała na przyjaciółkę. Gdybym to ja zachorowała, uważałabyś, że słusznie cierpię? Ty to co innego, odburknęła Sara, ale już bez poprzedniej pewności w głosie bezskutecznie próbowały zmienić temat. Rozmowa urywała się i darła na bezsensowne strzępki. Jakby zajęły się pruciem słów, a nie ich starannym zszywaniem. Lecę. Sara z niechęcią opuszczała kanapę. Kończę już sprzedawanie i całe szczęście, dodała. Wreszcie przestaną mi się śnić zgniłe brokuły i wiśnie pełne os. Alicja nie miała ochoty być sam na sam z kłopotem Dorci. Z pokoju mapy nie dobiegał odgłos rytmicznie stukających klawiszy. Uchyliła drzwi. Pracujesz? Zapytała całkiem niepotrzebnie, bo oczy matki, ukryte za szkłami solidnych soczewek, spojrzały na Alicję nieprzytomnie. Dobrze, że jesteś, kochanie. Matka rozpoczęła wielkie poszukiwanie wydrukowanych kartek i próbowała na prędce ułożyć je w zwarty plik. Pisałam właśnie o stosunku Astrid do dzieci. Posłuchałabyś tego fragmentu? Tylko dwie strony. Alicja przycupnęła na fotelu. Było w nim zawsze bezpiecznie jak w porcie. Mama siedziała tyłem do mebla, ale nie mogła w żaden sposób dostrzec wyrazu znużenia na twarzy córki. Jej melodyjny głos już za chwilę przyniesie tak dobrze Alicji znany matyczny monolog, posypiają się trudne i nierozumiałe zwroty. Zdania naszyplikowane ciężą artylerią naukowych określeń, a głos mamy będzie akcentował te partie tekstu, które jej zdaniem są najlepsze. Alicja wcale nie była potrzebna, równie dobrze na fotelu mógł siedzieć niemowlak. Tak naprawdę mama i jego głos wzajemnie sobie wystręczali. Przymknęła oczy i udawała, że uwagą śledzi ostatni akapit. Jak zwykle niewiele z niego dla niej wynikało. Gdy jednak mama, pytając, spojrzała w jej stronę, z aprobatyką pokiwała głową. I jak? Jak zawsze, mądrze i zapewne trafnie. Zapewne? Brwi matki uniosły się do góry. To ty jesteś fachowcem od Astrid Lindgren? Przypomniała delikatnie córka. No tak, rzeczywiście. Mama znów pochyliła się nad notatkami. Zjedz coś, Alico, rzuciła w stronę pustego fotela. Kupiłam dzisiaj pyszne zapiekanki. Wystarczy je wstawić do mikrofalówki. Palma. Sierpień gasł w czerwieniach winobluszczu, mocno wszczepionego w zmurszały tynk szpitala. Od pewnego czasu Alicja ciepło ubierała Fryderyka i sadzała go pod wielką lipą na kocyku przynoszonym z domu. Ale beze mnie na wsię nie pojedziesz, upewniał się mały, mocno wbijając wzrok w siostrę. Po pierwsze mówi się na wieś, tłumaczyła cierpliwie Alicja, a po drugie bez ciebie nigdzie nie pojadę. A po trzecie? Patrzyła na nią poważnie. Po trzecie bardzo cię kocham. Nie uwierzył, pokręcił nosem, jakby Alicja była owsianką. To dlaczego mnie stąd nie weźmiesz? Patryk cały czas pierdzi pod kołdrą i już go nie lubię. Mówi się, puszcza bąki. Alicja z trudem stłumiła śmiech. On ma jutro opresję. Fryderyk z dumą spojrzał na siostrę i Karol mu wytnie guza. Operacja jaszczurku jak i Karol. Alicja zrobiło się przykro, że świat Fryderyka stawał się dla niej zupełnie nieczytelny. A może po prostu tak ją przerażał, pomyślała. Karol jest łysy i wycina guzy. Fryderyk próbował dobrać się do spodu nowego modelu Audi wyczarowanego przez Alicję z przepastnego plecaka. Patryk mówi, że on ma takie specjalne nożyczki, ja ich nie widziałem. Ja widziałem tylko, że tu ma pełno włosów, a na głowie żadnego. Fryderyk przejechał samochodzikiem po swoim wątłym torsie.
A od kiedy to jesteś z panem doktorkiem na ty? Zaatakowała brata. Od kiedy to mnie podłączył do prądu? Miałem pełno różnych kabelków i byłem w telewizorze, a ty wcale do mnie nie psysłaś. Przypomniał sobie z nagłym rozżaleniem. Bo nie wiedziałem, że jesteś w telewizorze, inaczej bym przyszła. A widziałaś, jak mama płakała? No coś ty, Alisa szczerze się oburzyła. Twoja mama wcale nie płacze, chyba że się bardzo na kogoś obrazi. Każdy płacze, jak się obrazi. Wiem, szepnął Fryderyk tonem tajemniczym. Ona się obraziła na Karola, bo on jej coś cicho mówił i nie słyszałem, co na pewno się obraziła, bo też nie słyszała, co on mówi. Trzeba mówić wyraźnie i nie podkręcać wyrazów, wyrecytował z dumą nauki Klaudii. No to nic dziwnego, że się popłakała. Gdybym ja mówiła do ciebie szeptem, też w końcu byś się zdenerwował. Jeszcze. Jak? Fryderyk dał spokój zabawce. Była nie do zepsucia. Czy ktoś tu jest przeciwko mnie? Miss Lata stanęła w walecznej pozie, ukazując zaciśniętą pięść. Ja, ja! Gromko zawołał Fryderyk, zachwycony widokiem mamy. Przyniósł ją, zmrużył oczy i badacznie wpatrywał się w Klaudię. Pewnie prychnęła, jakby przynoszenie jaszczurce doniczek z kwiatami było jej codziennie przyjemnością. Wyjęła delikatnie z torby roślinkę i postawiła przed synkiem. Chcę ją sam podlewać, wyjaśniła Miss Lata. Alisa mi nie ufa i słusznie, już dawno bym z tego badyla zrobiła suchy bukiet, gdyby mi się do niego przypadkowo nie wylała woda mineralna. To nasza palma, ucieszyła się Alicja. Posadził ją razem z Fryderykiem. Właściwie tylko odpowiednio ulokowali daktylową pestkę. Doniczka stanęła na oknie w pokoju jaszczurki i Alisa była pewna, że już dawno dołączyła do innych uśmierconych przez Frycyka ogrodniczych eksperymentów. Tymczasem roślinka przebiła się dzielnie przez powierzchnię ziemi i w najlepsze piękła ku górze. Palmę to ma Frycek na punkcie waszej palmy. Klaudia uśmiechnęła się. Powinienem ci podziękować, że nie wychowaliście ważącego tonę kaktusa. Wracali we trójkę. Skromny pochód otwierali Fryderyk z palmą. Przemawiał do niej czule i niezrozumiale. Podchwyciły tylko jedno zdanie, jakby zapewniał daktyla, że w szpitalu można wytrzymać. I wcale nie musi lubić Patryka, tłumaczył zielonym listkom. Ja go też dzisiaj nie lubię. Alisa nie chciała się opuszczać garbusa Klaudii. Wysiadała z wyraźnym odciągnięciem i marudziła przy zamykaniu plecaka.
Tak się grzebiesz, jakbyś chciała pogadać, zauważyła mrukliwie Miss Lata. Dobrze by było, zdobyła się na odwagę Alicja. To po co wysiadasz? Wyskakuj, znam tę miejsce, gdzie można jeść rękami. Lubisz? Pewnie, pod warunkiem, że nie mrożonki. Jeśli nie znam na mrożonka, to do nich potrzebny jest tasak, nie ręce, żartowała Klaudia, sprytnie wyłączając się sznur samochodu. W knajpce pachniało wschodnimi przyprawami. Ludzie rzeczywiście brali w palce kawałki mięs i jedli zaledwie się tasakami sosem. Jak w przedszkolu ucieszyła się Alicja, wypatrując wolnego stolika. Czekał na nie pod oknem z dala od tyberskiej muzyki i krzykliwego kelnera. Może to głupio pytać się przy jedzeniu o niejedzenie, o konkretne o anoreksję? Rozpoczęła nieśmiało Alicja. Pytanie nigdy nie jest głupie. Klaudia zrzuciła japonkę i rozwaliła się na krześle. Czekała. Właśnie to ujmowało Alicję najbardziej. Miss Lata potrafiła słuchać, jeśli się nie ją to poprosił, nie prowokowała i nie pośpieszała, zachowywała się tak, jakby słuchanie było równie przyjemne jak mówienie. Pod tym względem nawet tata nie dorównywał, traktując każde zaproszenie do rozmowy jak początek dramatu. Sara, wiesz, która wiem, ta pyskata. No właśnie, więc ona widziała dzisiejszą naszą koleżankę Dorcie i mówi, że z trudem ją poznała. Tak Dorcia słudała. Zresztą w ubiegłym roku można z nią było pogadać tylko o dietach i kaloriach, a teraz wróciła z Anglii i ponoć nie ma takiego rozmiaru ciucha, który by z niej nie spadł. I jeśli to prawda, może mieć anoreksję. Alicja odsapnęła już po ogromnym wysiłku, a Klaudia wciąż milczała, uważnie patrząc na dziewczynę. Nie lubisz tej Dorci, co? Rzeczywiście, nie przepadam, ale ona nic złego mi nie rozrobiła. Nie mam pojęcia, jak się zachować, kiedy ją spotkam w szkole. Miałem też taką koleżankę. Miss Lata przymknęła oczy, jakby próbowała przywołać jej obraz. Cała klasa mówi na nią żona Pontona, tak dla śmiechu. I nawet kiedy już tylko leżała taka płaska, że nie było jej widać pod szpitalną kołdrą, my dalej swoje żona Pontona bardzo schudła. Najbardziej po prostu umarła i wiesz, pewnie umarła również dlatego, że to ja, a nie ty byłam jej kumpelką. Dlaczego? Alicja zgubiła się w tych rozważaniach. Po prostu Klaudia westchnęła, żadną z nas dziewczyną z klasy nie zastanawiała się, jak traktować. Żona Pontona i tyle. W tamtych czasach nikt nie miał pojęcia, że istnieje jakiś totalny jadłowstręt, o głodówkach górników. Dla sprawy to się słyszało, o chorobie ani słowa. Klaudia nie siliła się na manifestowanie skruchy.
Ale Alicja czuła się ciężko jej z tymi wspomnieniami. No właśnie, ujęła się z Klaudią. Skąd mogłaś wiedzieć, widzisz? O pewnych rzeczach można nie wiedzieć, ale trzeba mieć intuicję. Albo czuję, jak mówicie, nie mam pojęcia, co ci doradzić, ale się dowiem. Dobra. Dzięki, Alicja odsapnęła, jakby pozbyła się przynajmniej połowy przykrewnego ciężaru. Kelner postawił przed nimi dwie potężne potrawy. Pachniały tak, że Alicja odruchowo zaczęła szukać sztućców. Widelec nie być i nóż nie być, wyjaśnił jej krzykliwym, poprawnym kelner. Mówił jak jaszczurka, zaśmiała się Alicja, jej uśmiech na moment rozświetlił ciemne oczy Klaudii. A norka i podrabiany Cugowski. Fryderyk każdego dnia stawał się mniejszy i z coraz większą niechęcią ruszał z Alicją na prawdziwe powietrze. Siedział pod lipą apatyczny, jakby wcale się nie cieszył go odwiedziny bliskich i kolejne samochodziki do kolekcji. A Patryk już niedługo idzie do domu, szepnął niedawno z wyraźną zazdrością. Był w szpitalu dłużej od ciebie, ale to chyba dobrze. Alicja przyjrzała się bratu z uśmiechem. Przestanie się szczypać i puszczać te swoje bąki. Wolę, żeby puszczał i był wzdychał Fryderyk. Nie chcę zasypiać sam, dodał lekko zawstydzony. Nie jestem sam, przecież cały czas masz tłok przy łóżku, przypomniała mu Alicja. Wszyscy cię odwiedzamy na wyścigi. Twoja mama nie przerwał jej z wyrzutem. Moja mama codziennie o ciebie pyta. Zobacz, co ci przysłała. Alicja poszarpała w plecaku i wyjęła piękną kolorowankę ze Szwecji. Powiedziała z dumą. To ja niczego nie rozumiem, zbuntował się. To wystarczy pomalować, nie trzeba czytać. Uśmiechnęła się na ten upór małego. A są na obrazku jakieś groby? Zarzekł łaskawie do książeczki. Słucham, zdrętwiała. Grobcy czy są? Chciałabym zobaczyć prawdziwy grób. Grobcy czy są? Chciałabym zobaczyć prawdziwy grób. Daj spokój, jaszczureczko. Co za pomysł, ofuknęła go nerwowo. Skąd ci takie rzeczy przychodzą do głowy? Na rysuneczkach jest wieś, do której pojedziemy. Zobacz, zbyt szybko przewracała kartki. Domek, obora i krówka. Tak właśnie wyglądała panna Fryzunia, a tu babcia z dziadkiem. Uśmiechają się do ciebie i kury. Fryderyk poważnie przyglądał się obrazkom. A czy Pan Bóg ma brodę? Bo Patryk mówił, że ma taką jak jego tata. A tata Patryka wcale nie wygląda jak z nieba, tylko jak z kawiarni, bo był w białej koszuli i krawacie. Pan Bóg ma krawat? Myślę, że ma. On ma wszystko, szepnęła Alicja i szybko zamknęła książeczkę.
Teraz dzieliła czas wyłącznie pomiędzy szkołą a Jaszczurkę. Nawet Sara próbowała z tego powodu robić jej wyrzuty. Zobacz, jak wyglądasz, mówiła. Jeszcze chwilę, a Dorcia będzie przy tobie grubasem. Te ostatnie uwagi padły szeptem. Wokół Doroty po jej powrocie z Anglii trwała przezroczysta cisza. Wszyscy na nią patrzyli. Nikt niczego nie komentował, a Dorcia wchodziła w tę ciszę bardzo chętnie, jakby jej to by odpowiadało. Już pierwszego dnia zerwała się z uroczystego rozpoczęcia szkoły, twierdząc, że przemówienie dyrektora jest po roku identyczne i zna je na pamięć. Rzeczywiście nie wygłosił żadnej nowej myśli, ale miło było patrzeć, jak szuka pożółkłych kartek, na których zapisał kilka lat temu, co jest ważne w życiu gimnazjalisty. Znalazł je niestety i wszyscy z żalem westchnęli, a taka improwizja to byłyby numer. Ponoć kiedyś też po wakacjach zgubił ściągę i to wszystko pożegnał zamiast przywitać. W każdym razie Dorcia zadbała, aby stać się wydarzeniem dnia. Najpierw zademonstrowała swoje cielesne paramenty, a potem rozpłynęła się jak mgła, ułatwiając całej klasie żarliwą, żarliwą dyskusję na swój zanikający temat. Spór o Dorcie rozgorzał na dobre dopiero po paru dniach. Borys zrobiony na Cugowskiego z pirackiej płyty siedział pod oknem z założonymi rękami i milczał. Zamiast głupio plotkować, zastanówmy się, jak z nią pogadać o tym, co się stało, zaproponowała Alicja. Czuła się fatalnie w roli matki Teresy, ale obiecała Klaudii, że skorzysta z jej wszystkich rad. Zrób to dla mojego byle jakiegoś sumienia, poprosiła Alicję kilka dni temu, dzieląc się z nią zdobytą wiedzą. Alicja z podziwem słuchała Klaudii. Coraz częściej myślała, że Miss Lata mogłaby pracować w każdym zawodzie i byłoby jej do twarzy tak samo dobrze zarówno w kombinezonie robotnika, jak w powabnym lekarskim fartuszku. Słyszycie? Powtórzyła, bo przecież wszyscy wiemy, co się stało. A niby co? Oburzyła się Beata. Chciała być to jest, a że tylko najchudniejsza, to i brocha. Alicja ma rację, zagrzmiała Miłka. Moja kuzynka z tego wyszła, ale w jej klasie wszyscy starali się być w porządku. Zachowujecie się jak ćwoki ze wsi. Bez przesady. Miłka na wsi nie zamieszka ćwoki. Alicja była zdumiona swoją wrogą reakcją, inni też z niedowierzaniem z nią spojrzeli, a Milka zamilknęła po strzale ze strony zaprzyjaźnionej armii.
Ja zrozumiem. Sara bezradnie spojrzała po zebranych, żeby nasza Bercia zechciała trochę nie jeść. W porządku, ale Dorota złaź ze mnie. Ewelina, zwana pieszczotliwie Bertą, właściwie kończyła przełykać wafelka, co osłabiło jej protest, a poza tym, jakim prawem wszyscy zaglądają do cudzożywnych żołądków, dodała z pretensją. Miłka pewnie wie, ja też słyszałam Alicji panowanie wykorzystania moment ciszy, że z anoreksją nie ma żartów. Dorci wcale nie musi zależeć na ładnym wyglądzie. Słyszałam, że powód tej choroby może być bardzo dużo i nie muszą się brać z chęci podobania się komukolwiek. Alicja znacząco spojrzała na pseudo-Cugowskiego. Wystarczy brak akceptacji. Piękne pani profesor, przerwała jej właściwy Borys. Nic dodać, nic ująć, tylko kogo to obchodzi. Zostaw sobie, Alika, te wstawki na biolkę. Zmrugała powiekami Klara, przyjaciółka Doroty. Symbioza cię przynajmniej doceni i obciachu sobie oszczędzisz. O, jak dobrze mieć przyjaciółkę. Sara zapomniała, że sceptycznie odniosła się do tego całego zamieszania. Witaj w gronie lojalnych i zasłużonych, rzuciła z szyderstwem w stronę Klary. A może o tym wszystkim trzeba spokojnie. W drzwiach stała Symbioza i jak zawsze spojrzeniem przepraszała swoją klasę, że jeszcze żyje, ale już od dawna nikt na to jej spojrzenie nie dawał nabrać. Proponuję godzinną biolkę. Siadajcie, rzuciła z nad kadery. Dorota jest istotnie chora. Chcę na prośbę jej mamy, abyście poznali Anorkę, bo tak swoją chorobę nazywa wasza koleżanka. Nie lubię jej, zresztą nie znam osoby mocno zaprzyjaźnionej ze swoją przypadłością. Ja znam, szepnęła Sara do Alicji. Klarcia za nic by się nie rozstała ze swoim fałszem. Ona z nim weźmie ślub, zobaczysz. Z kim? Zdumiała się szeptem Alicja. No z fałszem. To są materiały, ciągnęła Symbioza. Wasza pierwsza dorosła lekcja koleżeństwa. Przeczytajcie je ze szczególną uwagą. Pamiętnik Dory. Borys pierwszy rzucił okiem na tytuł. Tak, fragmenty za jej zgodą i na jej prośbę, a tu na osobnej karcie znajdziecie wszystkie ważne informacje na temat choroby. Mam nadzieję, że po lekturze zgodzicie się z Alicją, a potem przez następne pół godziny Symbioza przekonywała za pomocą typowych szkolnych argumentów, że każdemu będzie na rękę żyć w symbiozie. Z symbiozą. I nikt nie podjął z nią dyskusji w tej kwestii.